Hej, cześć, witajcie, z tej strony Alkiera, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Gothic.
Pewnie masz rację.
Musimy zrobić trochę zamieszania w kopalni.
Kiedyś takie sprawy Zachowaj to dla siebie.
Ale ja się trochę boję pełzaczy, bo one robią duży damage.
Inni nie powinni wiedzieć. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ej! To nie było śmieszne.
Wątpię.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze, tak długo jak mnie to nie
Muszę płynąć bagnem znowu. Ja chciałbym już mieć runy teleportacyjne.
Ludzie zawsze gadają. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Wow, nie nacisnąłem, żeby skoczył. Nieważne. Hmm. Brakuje mi, no tam tysiąc siedemset. Mniej więcej. Trzeci rozdział to są pierwsze starcia z orkami. No to będzie zabawnie. Hmm. Też zabawna historia z tym Kurkalamem. Jak sobie pomyślę, co później się z nim dzieje, nie będę wam opowiadał tutaj. Spoilerował, ale w pewien sposób właśnie zacząłem się nad jednym, z, nad jedną rzeczą, którą on zrobi, zastanawiać. <clears throat> Łuk wyciągnięty. Jakby można było zmieniać itemom przedmioty, to to by się nazywał skaner, nie? Autentycznie. Może ja sobie dorobię siły w takim wypadku. Mistrzem jestem. Ty, gdzie jest ten krwiopijca? Hmm. Jakoś poszło. O wiele, wiele ciekawiej jest expić w Mrocznych Tajemnicach, bo tam moby respią się praktycznie co jakiś czas. Jeszcze zależy od wersji, ale bodajże tam w pierwszej wersji moda moby się tak często i w takich ilościach respiły, że jeżeli nie chodziłeś ciągle po lasach, to później nie mogłeś do nich wejść, bo crashowała ci gra, tyle mobów było. Przynajmniej tak wyglądało to na słabszych komputerach.
Dobra, wilki mi już nie straszne. Tam wilki chyba jedzą... Nie. Lol. Jesteśmy jednością, co? Na dół. Mrówko. Nie lubię, jak mi coś bzyczy nad uchem. A, no, to, to, to w sumie to wam opowiem, kurde, historię. A, zbugowały się ptaszki na drzewach. E, położyłem się spać. Otwarte okna na oścież. I tak nagle coś mi nie gra. No, no dobra, to nie, tak myślałem. I nagle coś mi nie gra, bo tak mam wrażenie, że słyszę bombowiec nad uchem. I tak napierdziela mi coś. Lata po pokoju i napierdziela. A obok mnie, na swojej poduszce, na wysokości mojej głowy, śpi mój kot. Nagle patrzę, kot podnosi łeb i ciągle rozgląda się po pokoju. I lata wzrokiem za tym czymś, czego ja nie widzę, bo jest środek nocy. I szuka. I czeka. Jak to się skończyło? Bydle siadło mi na ramieniu, kot się do tego rzucił, krzywdy mi nie zrobił, ale zjadł to. Dobra ochrona, dzięki kotek. O, o, tam stoi moje jeszcze pięćdziesiąt expa. No cudownie, zaraz będę miał level. Muszę wybrać jeszcze do drugiego lasu poekspić i w ogóle ja będę... Tak, i będę overpower. Prąd jest za silny. Pronyt. Dobranoc. Ej no. To nie było śmieszne. Aha. No patrzcie, no tyle mobów, a ja jak ślepy bym zostawił. I potem będzie ek level up. LOL. Dobra, pierdzielę, idę do Gomeza. A, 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 a.
I... I nie mogłem skoczyć. Boże, jak, jak ja pływam. Ten ścierwojad też się zrespił, to takie piękne. Kukuryku, ścierwojadzie, kukuryku. A jako że mam drugi rozdział, to spróbuję obić mordę tamtemu facetowi z kuszą, to też, na pewno. Może zamiast łuku ja po prostu sobie więcej siły dodam. A zaraz idę na pełzacze, ja tam łuku nie będę używał.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Najfajniejsza będzie reakcja Diego.
Być teraz w jego skórze. Zawsze to samo. Co za...
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Puk, puk, czy jest wrzut? No nie ma, o dziwo.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Co tam, Diego? Aha.
Trzymaj się.
Diego nic na to.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mam tu partię bagiennego ziela dla Gomeza od Cor Kaloma.
Pokaż. Mm.
Lepiej się do tego nie mieszać.
W porządku, możesz iść. Udaj się prosto do siedziby magnatów i...
Zawsze to samo.
Stój!
Spokojnie, rozmawiałem z Torusem.
Zapamiętałem sobie twoją twarz, koleś.
Subcio. Spadaj, leszczu. Ale mu dogadałem, no nie?
Czekaj! Czego tu szukasz?
Chcę wejść do środka.
Kpisz sobie ze mnie, czy co?
Może zapytasz Torusa?
Zapytam. Jeśli łżesz, już po tobie.
Czy to znaczy, że mogę wejść?
Tak. Rusz się wreszcie!
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Siema, krok.
Mam trochę bagiennego ziela dla Gomeza od Cor Kaloma.
Gomez nie zajmuje się takimi rzeczami osobiście. To działka Bartolo. Znajdziesz go w komnacie na prawo od wejścia. Albo w kuchni w dużej wieży. Oczywiście w nocy pewnie śpi. Na twoim miejscu nie przeszkadzałbym mu do rana.
Kim jesteś?
Jest środek dnia, ale kiw to.
Nazy-
Mam tu trochę ziela dla Gomeza. Przysyła je Cor Kalom.
Pokaż. Mm. Świetnie. Gomez zaczął się już niecierpliwić.
A co z moją zapłatą?
Spokojnie. Masz tu pięćset bryłek rudy.
Kim jest?
Nazywam się Bartolo. Dostarczam im wszystkiego. Od ziela, przez żywność, aż po kobiety. Oprócz tego pilnuję tych imbecyli z kuchni. Te błazny powinny mi być wdzięczne. Gomez nie toleruje partactwa nawet w kuchni. Poprzednich dwóch kucharzy skarmił topielcom w rzece.
Dobra. Przebudź się, ośniący.
Nie wolno ci przekroczyć progu tego domu bez pozwolenia mistrza Corristo.
Ale ryj.
Szukam arcymistrza kręgu ognia.
Ale morda.
Chodzi ci o Corristo? Czego od niego chcesz?
Mam list dla arcymistrza.
Jesteś posłańcem z zewnętrznego świata?
Tak. Jakiś mag dał mi to pismo, zanim zrzucono mnie na dół.
Pokaż to pismo.
Oto i ono.
Hmm.
Ależ ten list zaadresowano do Xardasa.
Co w tym takiego niezwykłego?
Xardas już od dawna nie jest sługą Innosa. Opuścił nas wiele lat temu i zwrócił się w stronę czarnej magii.
Oj, tam od razu czarnej magii.
Mieszka w wieży w samym środku terytorium orków. Xardas próbuje na własną rękę dowiedzieć się, co poszło nie tak przy tworzeniu bariery. Zaczekaj tu na mnie. Niedługo wrócę.
Oj, to naprawdę długo trwa, nie? Spójrzcie. Biegnie, biegnie po schodach. Tup, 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 tup. Dobra, teraz jest udawana jakaś rozmowa i już wraca, nie?
Corristo jest niezwykle uradowany. Powiedział, że możesz iść do Toreza i wybrać sobie nagrodę.
Super.
Do zobaczenia!
Na razie. Rodriguez. Siema.
Przysyła mnie Corristo. Przyniosłem mu list z zewnątrz i mam sobie wybrać nagrodę.
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę i otrzymasz każdą nagrodę, jakiej zażądasz.
Daj te szaty. Pierścień siły, pierścień zwinności, trzy zwoje. Esencja ducha. Ja magiem to to nie. Dawaj.
Wezmę ten pierścień siły.
Tak jak się spodziewałem.
Dobra.
Lepiej się w nic nie pakować.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
nigdy się nie nauczą.
Mam już dość tej paplaniny.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadam ze Skorpionem przy okazji.
To się już więcej
Kto cię tu wpuścił?
Torus.
I czego tu szukasz?
Myślałem, że to się skończyło już.
Przyniosłem bagienne ziele dla Gomeza.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To zanieś je do tego domu, którego wejścia broni dwóch strażników.
Inni nie powinni wiedzieć.
Mam już dość tej paplaniny.
Możesz mnie nauczyć lepiej walczyć?
To się chyba nigdy nie skończy.
Szkole tylko strażników, więc dopóki... Jeśli myślisz, że...
Skorpion jest fajny.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zawsze to samo.
Hmm. Czyli coś, ale dostarczone.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Nie chciałbym być teraz.
Z moim szczęściem zrobię to w ten sposób, że już nie zawitam do
Pewnie masz rację.
Jeśli myślisz, że...
obozu świrów. Diego!
Możesz...
Tak.
Dawaj mi tego stręża.
Musi być jednak ziarno prawdy.
O Jezu, ale zlamiłem.
W czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć,
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie powinieneś wierzyć.
Jesteś teraz o wiele silniejszy. Wróć niedługo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Trzymaj się.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
sześćdziesiąt siły. No to można już sobie powalczyć.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jakby to powiedzieć. Dajcie mi przeciwnika! Krwiopijca! Dobra. Ścierwojad! Okej. Kretaszczur? Spoko. To co? Wielki test na koniec odcinka? Mhm. Wiecie co? Dobra, nieważne. O, płynę pod prąd. Nie chcę od razu wyjść w miejscu, gdzie topielec będzie mi napierdzielał. Dobra, topielca mam na dwa strzały.
Opłacało się pójść w tę siłę, nie ma co. Ten jadł kamienie, widzieliście? On naprawdę jadł kamienie. Oj! Na dwa strzały to jak dobrze pójdzie. Może jaszczurki na strzała, co? Nie? Boże, jak to bije. No ale cóż, już jest znacznie lepiej. Już mogę walczyć naprawdę z silnymi przeciwnikami. Już pokonuję jaszczurki, pokonuję, o tak. Zobaczymy, jak mi pójdzie z goblinem. Mówiłem coś o jednym. Sorry, przejęzyczyłem się. Pajace. E! Prawie pionowo w dół schodziłem. Do wody. No brawo. Dobra, mała grupa krwiopijców. Ej. No już. I to też. I to też. No i cóż. O, niedobitek lasu. Jeb! Za Gomeza! Las oczyszczony! No, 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 jest, udało się. W tym miejscu się z wami pożegnam. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobał. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.